Święta, święta i karp na stół, bo przecież nie wyobrażamy sobie świąt Bożego Narodzenia bez kuti, bez barszczu z uszkami i bez oczywiście smażonego karpia. A jak karp, to najlepszy królewski, a jak karp królewski, to najlepszy z zestawów na Budzyniu. Karpia jemy zazwyczaj raz w roku, na Wigilię. To stanowczo za rzadko. Karp dzięki wartościom odżywczym korzystnie wpływa na zdrowie, więc czemu tak rzadko jemy karpia? Uważamy, że mięso ma za dużo ości i śmierdzi mułem. To w takim razie dlaczego przez stulecia karp nazywany jest królewskim? Ano dlatego, że hodowla karpia ma w naszym kraju długą tradycję, zapoczątkowaną przez mnichów w drugiej połowie już dwunastego wieku. Ale wróćmy do teraźniejszości i do świąt Bożego Narodzenia, bo przecież karp jest głównym bohaterem na naszych wigilijnych stołach. Gospodarstwo rybackie na Budzyniu, ponad dwadzieścia hektarów kraśnickich stawów, produkuje w ciągu roku kilkanaście ton karpia. O karpiu najwięcej wie jego hodowca, pan Ryszard Brzeziński, który od wielu lat zajmuje się hodowlą karpia. Mimo bliskości stawów, kraśniczanie jednak nie jedzą zbyt dużo tej ryby.
Jeszcze troszkę mało go jemy. Już gospodarstwo prowadzi całoroczną sprzedaż praktycznie karpia, a jednak ludzie jeszcze się nie nauczyli go i wolą iść kupować pangę w, w supermarketach. A karp nasz kraśnicki jest naprawdę pyszny.
Bo przecież nasz kraśnicki karp to karp królewski, lustrzeń, a więc z bardzo małą ilością łusek. Pan Ryszard niemal całe swoje życie spędził z karpiami i jest jednym z niewielu rybaków na kraśnickiej ziemi.
Zostałem rybakiem z przymusu. W latach osiemdziesiątym pierwszym byłem internowany, kurtka. I wyrzucili mnie z pracy, z jednej, z drugiej. No w końcu się przyjąłem do, do P G R u. Musiałem się przyjąć, bo miesz-, zamieszkiwałem budynek należący do gospodarstwa rybackiego. I dyrektor mi powiedział, że mam się wyprowadzić. A mając <laughs> dwoje małych dzieci po stanie wojennym, nie miałem gdzie pójść. I musiałem się przyjąć do P G R u za rybaka.
Jak już został tym rybakiem, to na zawsze. Dzisiaj nie wyobraża sobie życia bez stawów, ryb i jedzenia ryby.
Dwa razy w tygodniu zjadamy rybę, karpia, szczupaka, sandacza, które produkujemy we własnym gospodarstwie.
Wszystko z własnej hodowli.
Tak, wszystko z własnej hodowli.
Na szczęście kraśnickie stawy nie zaginął, gdyż zamiłowanie do ryb przeszło na syna pana Ryszarda.
Będzie to najprawdopodobniej rodzinny interes. No, synio lubi to. Synio lubi to. I dużo bardzo mi pomaga.
A karp? Karp ma się dobrze w naszych stawach. Przez trzy lata spokojnie sobie pływa i rośnie, aby w końcu trafić na nasz wigilijny stół.
Rybie mięso przewyższa pod względem wartości odżywczych wieprzowinę, wołowinę i oczywiście drób. Ryby są lekkostrawne, a ich białko jest znakomicie przyswajane przez nasz organizm. Co więcej, ryby są bogate w tłuszcze omega trzy, witaminę D, wzmacniającą kości i zęby oraz witaminę E. Ryby są bardzo dobrym źródłem składników mineralnych, takich jak fosfor, siarka, chlor, potas, sód, magnez, wapno czy żelazo. Pan Karp, no to niezłe wyróżnienie dla firmy.
Tak, jesteśmy w grupie promującej polskiego karpia. Tak zwana Pan Karp.
Czyli najlepszy karp w Kraśniku to karp tutaj z Budzynia.
Pana Karpia.
Zestawów.
Pana Karpia Ryszarda Brzezińskiego.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Biznes Forum Lubelskiego Klubu Biznesu to tradycyjne spotkanie integrujące środowisko gospodarcze Lubelszczyzny. Najważniejszym i szczególnym wydarzeniem jest przedstawienie i uhonorowanie osób oraz instytucji, które w sposób szczególny przyczyniły się do promocji i rozwoju Stowarzyszenia Lubelski Klub Biznesu. Co roku nadawany jest tytuł ambasadora Lubelskiego Klubu Biznesu. W tym roku ten zaszczytny tytuł otrzymali Jego Ekscelencja Domingo Culolo, ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Republiki Angoli w R P. Tytuł przyznany za zaangażowanie w rozwój kontaktów naukowych i biznesowych między Angolą a regionem lubelskim. Profesor doktor habilitowany inżynier Piotr Kocejko, rektor Politechniki Lubelskiej. Tytuł przyznany za zaangażowanie we współpracę nauki i biznesu. Profesor doktor habilitowana Barbara Chlibowicka-Węglarz, konsul honorowy Brazylii w Lublinie, prorektor do spraw kształcenia U M C S w Lublinie. Tytuł przyznany za zaangażowanie w rozwój kontaktów międzynarodowych promujących Lubelszczyznę na rynkach Brazylii, Portugalii i Angolii. Doktor inżynier Henryk Łucjan, prezes Zarządu Fundacji Rozwoju Lubelszczyzny. Tytuł przyznany za wspieranie przedsiębiorczości i rozwoju lokalnego oraz podnoszenia poziomu konkurencyjności i innowacyjności firm i samorządów. Tadeusz Rybak, prezes zarządu, dyrektor Mostostal Puławy S A. Tytuł przyznany za osiągnięcia w zakresie rozwoju i eksportu innowacyjnych usług i rozwiązań dla przemysłu energetycznego, budowlanego, infrastruktury komunikacyjnej, działań proekologicznych oraz za zaangażowanie w rozwój kultury i sportu. Tegoroczne Biznes Forum odbyło się czwartego grudnia w auli Uniwersytetu Medycznego. Motywem przewodnim była innowacyjność i pytanie, jak korzystając z innowacyjnych rozwiązań i nowoczesnych technologii efektywnie wprowadzać nasze produkty i usługi na światowe rynki gospodarcze.
Innowacyjność w biznesie czy w każdej innej dziedzinie to jest poszukiwanie czegoś nowego, tworzenie czegoś nowego. Nawet wprowadza się takie odróżnienie, że nie jest to modyfikacja, Choć niektórzy już jakby samo zmodyfikowanie, ulepszenie uważają za innowacyjność. My jednak dzisiaj inspirowaliśmy biznes do rozumienia tego pojęcia w innym wymiarze, jako właśnie tworzenie, jako ta kreatywność, która znajduje wymiar praktyczny w biznesie, również swój, swój wymiar finansowy.
Prawie czterystu gości uczestniczyło w panelu z udziałem Krzysztofa Hetmana, posła do Parlamentu Europejskiego, przez wiele lat marszałka województwa lubelskiego, Marcelego Niezgody, podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju, Jerzego Kwiecińskiego, wiceprezesa zarządu Europejskiego Centrum Przedsiębiorczości, doktora habilitowanego nauk medycznych Piotra Wacińskiego z Katedry i Kliniki Kardiologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, Mieczysława Majewskiego, prezesa zarządu Wytwórni Sprzętu Komunikacyjnego P Z L Świdnik, prezesa Enrique Montalva, prezesa Fundacji Lublin Italy Foundation oraz Eweliny Rycaj z Departamentu Gospodarki i Innowacji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego.
Innowacyjność to odwaga tworzenia, jednocześnie przyjęcie na siebie ryzyka niepowodzenia. Przedsiębiorcy, jak zaczynają wdrażać innowacyjność w swoich firmach, to podwyższają swoją konkurencyjność, stwarzają sobie szansę na wchodzenie na nowe rynki, na, na budowanie marki. Można powiedzieć, że jesteśmy skazani na tą innowacyjność. To jest dla nas wielka szansa.
Stało się już tradycją, że organizowany od czternastu lat przez Lubelski Klub Biznesu Biznes Forum prezentuje działania podjęte przez przedstawicieli władz rządowych, regionalnych, parlamentarzystów oraz samych przedsiębiorców na rzecz rozwoju przedsiębiorczości na Lubelszczyźnie. Gala sprzyja także omówieniu aktualnej sytuacji gospodarczej regionu lubelskiego w kontekście coraz bardziej zglobalizowanej gospodarki.
Dzisiejszego wieczoru spotkali się przedstawiciele świata i nauki, i biznesu, ale również dyplomacji. Również taki wymiar dzisiaj miała, miał ten honorowy tytuł ambasadora Lubelskiego Klubu Biznesu. Trafił on do osób, które reprezentują z jednej strony dyplomację, z drugiej strony uczelnię i oczywiście sam, sam biznes. I jakby, jakby tutaj rozdzielenie tego tytułu jest pewną metaforą do, do wspólnego działania na tej zmieniającej się wciąż globalnej gospodarce. Cieszymy się bardzo, że są wśród nas przedsiębiorcy nie tylko z naszego kraju, ale również z Hiszpanii, z Włoch, z Portugalii, z Angolii. Jakby już zaczynamy odczuwać to umiędzynarodowienie biznesu, chociażby poprzez to, że tutaj w Lublinie kilka tych firm już się zainstalowało albo ewentualnie szuka nowych kontaktów. Jakby powiem, że, że, że ten, ten kryzys W Europie spowodował, że, że te kontakty na nowo się ożywiły, że budujemy nowe, nowe relacje, by wspólnie pomyśleć, jak, jak budować te innowacyjne pomysły, a jednocześnie by nawzajem od siebie uczyć się. Bo każdy, każdy kraj ponoć ma swoją innowację, swoje rozumienie i swoją jakby specyfikę. I jakby spotykanie się również dzisiaj w takim środowisku, nawet i międzynarodowym, to są te inspiracje dla, dla własnego biznesu, do poszerzania horyzontów, do otwierania umysłów. Czy, czy się zatrzymać na rynku lokalnym, regionalnym, czy wchodzić na nowe rynki, na, na jakie rynki, jaka jest specyfika, jak ten towar sprzedać, opakować, jakiej innowacji marketingowej czy innowacji takiej logistycznej, organizacyjnej użyć, aby się przebić na tym rynku.
Wieczór uświetnił koncert Ballady Świata w wykonaniu Natalii Wilk i Tomasza Momota z zespołem oraz wieczorny bankiet.
Look into my eyes, my love, and see all the lovely things you are to me.